Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kursu języka angielskiego od 0 do A1. Ostatnio braliśmy sobie czasownik have got, więc dzisiaj też będziemy mieli taki wykład i dzisiaj będziemy sobie brali też czasownik have got, ale jego formy ściągnięte, czyli jak my to robimy i mówimy w skrótach. Pamiętacie? Anglicy uwielbiają skróty, więc my, chcąc nauczyć się bardzo ładnie języka angielskiego i żeby rozumieć Anglików, musimy zacząć już teraz uczyć się skrótów. Do naszego planu. Plan na dzisiaj jest tak naprawdę bardzo prosty. Po prostu zobaczymy sobie, jak te skróty wyglądają w twierdzeniach czasownika have got, jak te skróty wyglądają w przeczeniach czasownika have got. Oczywiście zadanko będziecie mieli w opisie, żeby sobie fajnie przećwiczyć. Mam nadzieję, że te zadania multimedialne Wam się podobają. Robicie je, coś tam zawsze do przodu, zawsze można sobie coś, po prostu ten materiał powtórzyć. Nie przedłużając już dzisiaj, zaczynamy, przechodzimy do naszego czasownika have got i jego skrótów. Lecimy. Zaczynamy sobie od twierdzeń. I jak my to robimy? Popatrzcie. Po lewej stronie tutaj zapisałem odmianę czasownika have got, czyli jak on się odmienia przez poszczególne osoby. Powtórzmy go sobie szybciutko. I have got, czyli ja mam. You have got. He has got. She has got. It has got. We have got. You have got. They have got. Pamiętamy o tym dźwięku, prawda? They. They have got. No i dobrze, tutaj możecie zauważyć, że tutaj jest wszystko to samo, co po lewej stronie, czyli ta odmiana. Dlaczego? Dlatego, że chcę to zrobić z wami, żebyście widzieli, co się dzieje. Jak wyglądają te formy ściągnięte? Zaraz oczywiście przejdziemy do wymowy, ale najpierw jak to wygląda. Pamiętacie, co robiliśmy z czasownikiem być? Po prostu coś tam odejmowaliśmy, dodawaliśmy i dodawaliśmy kreseczkę, nie? Tak to robiliśmy. I przytulaliśmy. Czyli tutaj zrobimy to samo. Popatrzcie, najpierw przytulamy, przytuliliśmy sobie I z have. Następnie zawsze h, h, a będziemy odejmować. Czyli odejmij to h, a, dodaj kreseczkę. I tak wygląda czasownik mieć w skrócie. I tak zazwyczaj powie Anglik. I teraz jak to fajnie sobie, to jest I've got. I've got. I've got. Ćwiczcie już teraz. Dobra. I tutaj popatrzcie, zrobimy to samo. Przytul, odejmij, dodaj kreseczkę. Got zostaje nienaruszone. Z got nic nie robimy. Tutaj sobie tylko skracamy. Ok? Czyli you've got.
You've got. Ok? Tyle. You've got. I to znaczy ty masz. Tylko że skracamy. Ok? Tutaj no zrobimy to samo. Popatrzcie. Przytul. Odejmij. Dodaj kreskę. He's got albo szybko has got. Has got. Tyle. Lecimy dalej. Przytul, odejmij H, dodaj kreseczkę. She's got. She's got. She's got. To samo. Przytul, odejmij, dodaj kreseczkę. It's got. It's got. Tak? Przepraszam, tutaj jeszcze ma być to got. Tak? Tutaj zapomniałem tego dodać, już dodaję. Ok. Zobaczmy sobie. Czyli it's got. It's got. Lecimy sobie dalej. Przytulamy, odejmujemy, kreseczka. We've got. We've got. My mamy. I wy macie. Od razu przypominam, że ty jest tak samo jak wy. Odejmujemy H, dodajemy kreseczkę. You've got. You've got. I lecimy dalej. Odejmujemy. Przepraszam, przytulamy, odejmujemy, dodajemy kreseczkę i czytamy they've got. They've got. They've got. Tyle, moi drodzy. Ćwiczyć, ćwiczyć. Macie tu wymowę. Ja wiem, że dla was może jeszcze te symbole są trochę bardziej jak hieroglify. Będziemy je powoli sobie opowiadać, omawiać, żebyście poznawali też dźwięki angielskie. Tyle, jeżeli chodzi o zdania twierdzące. Teraz lecimy do przeczeń. Moi drodzy, przeczenia tutaj macie przed sobą teraz krótkie przypomnienie, jak to było w całkowitej formie, czyli bez skrótów, tak? Czyli po prostu tutaj pomiędzy have i got dodawaliśmy sobie not wszędzie, tak? Wszędzie po prostu to not i to nam tworzyło to przeczenie. Dobrze. Teraz od razu wydaje mi się, że możemy sobie, bo i tak wymowę tutaj sobie poćwiczymy, czyli popatrzcie, tutaj teraz mamy coś takiego. Coś takiego. I zrobimy sobie to też razem. Zrobimy sobie to też razem. Bardzo prosta sprawa, moi drodzy. My sobie tutaj będziemy chcieli przytulać to. Zasada jest taka sama, jak z czasownikiem być, czyli przytul, tutaj odejmujemy o, prawda? Dodaj kreskę. Tyle.
I popatrzcie, to wszędzie. Zróbmy to nawet od razu. Przytul, odejmij o, dodaj kreskę. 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 No wszędzie robimy dokładnie to samo, na takiej samej zasadzie. I mamy już to zrobione. Jak ktoś pisze sprawdzian, super sprawa. No trzy zasady. Przytulić, coś tam odjąć, w zależności czy to jest czasownik być, czy have i dodać kreseczkę. I tyle. I też w zależności, czy to jest twierdzenie, czy przeczenie. I nic więcej. No i teraz przećwiczmy sobie tu szybciutko wymowę. Mamy I haven't got. To n, t, n. I haven't got. I haven't got. Nie mam. You haven't got. Ty nie masz. He hasn't got. On nie ma. She hasn't got. Ona nie ma. It hasn't got. Ono nie ma. We haven't got. Yeah? We haven't got. No tutaj powinno być jeszcze dwukropek, ponieważ tutaj mamy długie i. To nie jest, to jest we, tak? We haven't got. We haven't got. Moje przeoczenie. You haven't got. You haven't got. Yes? They haven't got. Oni nie mają. I tyle, moi drodzy. To są formy ściągnięte czasownika have got. Za niedługo podejrzewam, że pojawi się znowu filmik z tym have got, ale z lektorami. Ale z lektorami angielskimi, żebyście się wsłuchali, posłuchali sobie, jak to brzmi, jak oni to szybko wymawiają te skróty. Ja się dzisiaj już z wami żegnam. No i oczywiście zapraszam was na kolejną lekcję, która pojawi się za niedługo. Życzę wam miłego dnia, owocnej nauki. Cześć. Pa.